Przed nami zadanie za 4 punkty, czyli uchodzi za rozszerzonej odpowiedzi. Przeczytajmy, o co tu chodzi. Mamy funkcję kwadratową, oczywiście określoną wzorem ogólnym, który znajdziecie w tablicach, ale istotne jest to, że zobaczcie, ona ma dwa miejsca zerowe, które są podane. Czyli już tu sobie zanotuję, że pierwsze miejsce to minus 2 i drugie miejsce zerowe to 6. Na dodatek wiemy też, że wykres tej funkcji przechodzi przez podany punkt 1 i minus 5. To już, moi drodzy, jak macie punkt, to proszę sobie podpisać x, y, czyli zawsze mamy odciętą i rzędną tego punktu. I szukamy najmniejszą wartość funkcji, ale do tego za chwilę wrócimy. Jeśli masz miejsca zerowe, to proponuję Ci wyjść zawsze ze wzoru na postać iloczynową tej funkcji, którą znajdziesz w tablicach. I ten wzór wygląda tak. A x minus x1 i w drugim nawiasie x minus x2. Zobaczcie teraz, tak naprawdę my mamy tu wszystko podane. Mamy x, mamy y, mamy x1 i mamy x2. Tylko że x1 mi się tu skasowało, więc poprawiam. X1 było minus 2. To podstawiam. W miejsce y wstawiam minus 5, a nie mam, więc zostawiam. W miejsce x podstawiam 1, odjąć i teraz za x1 wstawiasz minus 2. Dwa minusy dają Ci plus, więc zapisuję plus 2. I znowu w miejsce x podstawiasz 1 i odjąć za x2 wstawiamy szóstkę. W ten sposób otrzymaliśmy równanie tylko z literką a, którą w tej chwili obliczymy. A więc mamy a razy 3 z pierwszego nawiasu razy minus 5 z nawiasu drugiego. Czyli otrzymujemy po prawej stronie minus 15, a po wymnożeniu po lewej stronie minus 5. Po podzieleniu przez minus 15 otrzymasz, że a jest równe minus 5 przez minus 15. Oba minusy Ci się skrócą i 5 piętnastych przez 5 po skróceniu otrzymasz 1 trzecią. No to teraz zapiszmy w takim razie, jak wygląda wzór naszej funkcji. Czyli wróćmy z powrotem do tego wzoru. W takim razie wzór naszej funkcji wygląda następująco. 1 trzecia, bo już a znaleźliśmy, x odjąć za x1 podstawiamy znowu nasze pierwsze miejsce zerowe i za x2 wstawiamy nasze drugie miejsce zerowe, czyli odjąć 6. Widzimy, że mamy tu parabolę, która jest ramionami skierowana do góry, bo ma a dodatnie. Pytają nas o najmniejszą wartość tej funkcji. To zróbmy sobie tak troszeczkę rysunek, żebyśmy coś mogli z niego wywnioskować. Jak mamy układ współrzędnych, To miejsca zerowe znajdują się u nas w minus 2, czyli w tym punkcie, i w szóstce 2, 3, 4, 5, 6. Wiemy także, że parabola jest skierowana ramionami w górę, ale wiemy także, że każda parabola ma oś symetrii, która przechodzi przez wierzchołek tej paraboli i jest w równej odległości taka oś od miejsc zerowych. No to zobaczcie, tu macie między szóstką a minus dwójką 8 kratek, więc połowa to są 4 kratki. I teraz jak od szóstki odejmiecie raz, 2, 3, 4 kratki, to traficie na liczbę 2. Czyli w takim razie nasza oś symetrii paraboli musi być prostą x równa się 2. I teraz możemy sobie taką jakąś parabolę tutaj narysować. Czyli nasza parabola mniej więcej wygląda tak. To gdzie ona ma tą najmniejszą wartość? Każdy wie, że wartość to jest y, a więc trzeba odczytać ten punkt. A ten punkt to jest wierzchołek, który ma zawsze współrzędne P i Q. P jest u nas równe 2, a Q jest właśnie tą szukaną wartością. No to trzeba jeszcze w tym zadaniu policzyć Q. Pamiętajcie, że możecie to Q liczyć ze wzoru minus delta przez 4a, on jest w tablicach, ale także proponuję zapamiętać, że przecież jak podstawię do funkcji w miejsce x p, to obliczę Q, bo przecież jest to punkt PQ. To ja wykorzystam właśnie tą naszą zasadę. Czyli do mojej funkcji w miejsce x podstawiam teraz naszą dwójkę, czyli obliczam. Y jest równy 1 trzecia, 2 plus 2 i 2 minus 6. To, co liczę, to jest f od p, czyli nasze f od 2, a więc to jest nasze szukane q, a więc to jest nasza najmniejsza wartość. No i wystarczy tylko to przeliczyć. No to mamy 1 trzecia razy 4 razy minus 4. 4 razy minus 4 to minus 16, razy 1 trzecia to minus 16 trzecich. Na pytanie, jaka jest najmniejsza wartość tej funkcji, odpowiedź pada, że tym najmniejszym y, czyli najmniejszą wartością, jest minus 16 trzecich. I to jest koniec zadania.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.